Cześć wszystkich, z tej strony mówi do Was Belmondo. Dzisiaj chciałem rozpocząć taką nową serię, tak zwaną pogadankę. Będę chciał rozmawiać tutaj na różne tematy związane z grami i nie tylko. I takim pierwszym tematem pomyślałem sobie o grach w sieci, o graniu w sieci. I chciałem powiedzieć, że ja osobiście nie lubię grać w sieci. Bardziej wolę gry singlowe, lubię gry, które mają fabułę, lubię, jak gra ma początek i koniec. I w sumie mnie nie rajcuje takie granie w sieci, gra, która nie ma końca. Nie to, że nigdy nie grałem w sieci, ale jakoś tak jak mówię, <clears throat> jakoś jak grałem, to nawet mnie to tak no, nie rajcowało tak, jakbym grał w grę, która ma jakąś fabułę. Po prostu nie widzę dla siebie sensu takiego grania w sieci. Owszem, grałem w sieci w Tekkena. To jeszcze to mi się podobało, bo tam chodziło o zdobywanie danów, ale takie nie lubię takich konkretnie gier w sieci, gdzie praktycznie, nie wiem, zdobywamy tylko punkty i nic się nie dzieje. Napiszcie mi swoje opinie, co wy sądzicie o graniu w sieci, swoje wrażenia, może jakieś ciekawe historie. Ja wyraziłem swoją opinię, teraz czekam na waszą. Także dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam was, Belmondo. Cześć.